Ja się nie urodziłem się pięściarzem, nikt z mojej rodziny nie był pięściarzem, z mojego tam otoczenia, to gdzie się urodziłem, również żadnych korzeni pięściarskich nie było. Po prostu poszedłem na trening jeden, drugi i tak to traktowałem z zabicia nudy. Pierwsze te moje treningi, nie wiem co do roboty, chodziłem sobie na treningi, ale to później z czasem pierwsze jakieś tam walki, pierwsze zwycięstwa i to mnie motywowało do jeszcze cięższej pracy. I wiesz, ale wracając do twojego pytania, pierwsze kroki takie, <laughs> pierwsze kroki bokserskie właśnie nie stawiałem w ringu, tylko na ulicy. Uczyłem się tych podstaw w różnych tam awanturach czy bójkach. To mnie dużo, dużo mnie to nauczyło. I nigdy nie <laughs> ani w zawodówce, w żadnej tam szkole do asów nie należałem nauki. Nigdy tak nie było mi jakoś po drodze do nauki, ale wiedziałem, że muszę skończyć tę szkołę i pokończyłem. Pokończyłem różne szkoły, ale zdarzało się na wiadomo, szkoła, 100-200 osób, większość chłopaków. Jak ja chodziłem do zawodówki, do budowlanki, to tam sami chłopy i to zdarzało się różne jakieś takie dziwne sytuacje, że musiałeś udowadniać swoją wyższość. Pamiętam jeden taki epizod, że kumpel z klasy, nie? Przykleił mi, siedział za mną i przykleił mi gumę do krzesła. Ja oparłem się, tam po 10 minutach ten, czuję, że coś jest, nie? Tam się zaczął coś głupkowato ten śmiać, ten. No i to dobra, to idziemy, wiesz, za szkołę potem. Tak się stało, że na drugi dzień nos w dwóch miejscach złamane, coś tam policzek pęknięty, dwoje oczu popodbijane. Tak się jego głupia zabawa skończyła. Tak mówią, że jak pierwszy raz przyszedłem na salę, że gdzie, no już za stary, tam 18 czy 19 lat, to gdzie już ten. Ale ja uważam, że było to dobrze w mojej stronie, bo to nie wiadomo, jakbym zaczął wcześniej, jak ze zdrowiem, jak te walki, jak to wszystko by się tam potoczyło, no.
Już miałem różne kontuzje, gdzieś połamane palce, miałem akurat na tej ręce, na prawej ręce, pamiętam mój jeden z pierwszych sparingów, jeszcze nie miałem bandaży, bez bandaży. Na jednym sparingu złamałem sobie trzy palce i już takie zgrubienie zostało. Takie to właśnie są uroki boksowania. Sam po sobie wiem, że wiesz, już ta ręka moja po tych operacjach już nie jest taka, jak powinna być, jak przed operacjami. Mam kolegów, którzy wiesz, tutaj tam dłoń mu się skróciła, te wszystkie kosteczki mu się, wiesz, zwężają, to jest taką ma narość. Chłopaki, wiesz, i też nie wiadomo, co to będzie. Są różne, no, jakieś, wiesz, z kolanami, ma problemy z barkami, z łokciami, które wiesz, które nie pozwalają nam na dalsze treningi. Tak jak Gołota też miał tam z barkiem problemy. Też on miał te problemy, to te walki jego już nie były takie jak przed tą operacją. Jest taka adrenalina podczas takiej walki, że nie wiem, co by się musiało stać, żeby czuć ten ból. Walczą ze złamanymi szczękami, krew im wypływa z buzi, z połamanymi nosami, rękami, łuki rozwalone. To oni chcą walczyć dalej, wiadomo, przerywają tam sędziowie czy sekundanci, ale sam zawodnik, on tego po prostu nie czuje, nie widzi, że coś, że oko mu wyskoczyło podczas walki. I taki zawodnik, wiesz, już ma taką adrenalinę, że po prostu by walczył do końca. Podczas takich kryzysów, które się ma w walce, wracasz do tych starych nawyków. Wiadomo, uczysz się cały czas czegoś nowego, ale w chwili zagrożenia, takiej słabości, czy dostaniesz jakiś mocny cios, który cię zamroczy, wracasz do tych elementów, które ci wychodzą najlepiej. Nie akurat, nie, których nie nauczyłeś się podczas ostatniego obozu, ale które trenowałeś, jak byłeś młodszy na przykład. Do tego wracasz. I jak właśnie na początku kariery, jak jesteś dobrze poprowadzony, dobrze cię układają, dobrą pozycję masz, to wtedy jest dobrze, jest okej. Ale gorzej właśnie jak na początku kariery źle pozycję trzymasz, masz jakieś takie dziwne nawyki, że opuszczasz rękę, a później tego się oduczysz, że nauczysz się czegoś nowego, ale w chwili zagrożenia, w chwili jakiejś tam słabości zawsze wrócisz do tej pierwszej wersji, gdzie jesteś taki bezradny.
Jest to na pewno, tak jak powiedziałem, od 2 lat w tych Stanach mieszkam. Wszystko postawiłem na jedną kartę. Wszystko zostawiłem tutaj, rodzinę, dzieciaka, swoich kolegów, znajomych, dom. I wszystko na jedną kartę postawiłem. No wiadomo, przez te ostatnio byłem, pół roku siedziałem w Stanach. To przez te pół roku to naprawdę przyjeżdżasz, to z tym znajomym, którym utrzymywasz kontakt, nie masz o czym rozmawiać nawet. Wszystko się zmienia, jedni wyjeżdżają, przyjeżdżają, no, mają innych znajomych, znajdą innych znajomych i niestety, ale już jestem do tego przyzwyczajony już od amatorskich czasów. Mam jedną taką walizkę, w którą wszystkie swoje bety pakuję, no i gdzie trzeba jechać, tam jadę. W amatorstwie było to różne obozy, różne zgrupowania, turnieje. To cały czas na cały rok, może z miesiąc byłem tylko w domu. Tak to cały czas w rozjazdach. Później się przeprowadziłem jeszcze w amatorstwie do Warszawy. To też tam to samo było, tylko treningi. Od czasu do czasu tylko na parę godzin do Krakowa przyjeżdżałem do rodziny. Teraz znowu w tych Stanach. No. Wiem, że to nadchodzi moje 5 minut. Chcę wykorzystać te 5 minut. Tak jak nie chcę zakopać tego talentu, no talentu. Nie chcę zakopać go, tylko po prostu chcę wykorzystać te 5 minut, które są przede mną. Chciałbym, zostanę w boksie, ja o tym wiem, czy albo na pewno w jakimś stopniu trenerem będę. A chciałbym się zająć też menadżersko, zająć jakimiś chłopakami, pomóc im ze swoim doświadczeniem, wiesz, z ringów amatorskich, zawodowych. Już wiesz, parę tych kontraktów miałem. Niektóre się udały, niektóre musiałem toczyć tam różne, różne walki. Myślę, że mam doświadczenie w tych sprawach, ale właśnie nie wiem, jak to jeszcze rozegram. Czy jakoś do jakiejś szkoły będę musiał iść, coś jeszcze się poduczyć, czy tylko bazować na swoim doświadczeniu. No, ale na pewno zostanę w boksie. Taki będzie polski Don King. Z taką włosy, takie... <laughs> Tylko na początku zamiast, bo on ma diamenty tutaj na plecach, to ja będę miał cyrkonie. <laughs> Ale może się nikt nie kapnie. Bursztyny. <laughs> To. Może się nikt nie kapnie. <laughs> No, z flagami, wiecie, jak to flagi tutaj, te sprawy.